Razie wojny będę walczył za Polskę.
Oczywiście.
Szkoły powinny wpajać patriotyczne wartości.
Zawsze.
Wydarzenie, które najbardziej zmieniło moje życie.
Śmierć rodziców.
Bycie ojcem to mój największy sukces.
Dokładnie.
Sport ukształtował mój charakter, tak czy nie?
Między innymi.
W latach 90. było znacznie ciężej niż teraz.
Jeżeli chodzi o fizycznie, no to tak, psychicznie nie.
Na najbliższych wyborach zagłosuję na...
Siebie.
<laughs> Nie wiem, czy to pomidor?
<laughs>
<laughs> Popek to pomyłka na Gromdzie.
Nie, nie uważam.
Ostro wypowiedziałeś się o Różalu. Zawalczyłbyś z nim?
Zawsze. Za dobre pieniądze.
Wygrałbym walkę z Don Diego.
Taki był cel. Nieraz parowaliśmy ze sobą i to był jeden z moich głównych celi.
Możemy ten pociągnąć temat. Wziąłbyś tą walkę?
Słuchaj, no każdy by wziął tą walkę, bo każdy do Gromdy chce zawalczyć z mistrzem, żeby zostać tym mistrzem. Aczkolwiek ze mną było jest jeszcze dodatkowo, że my się prywatnie znamy z kickboxingu. Nieraz parowaliśmy ze sobą i to mnie tak naprawdę zmotywowało, żeby do tej Gromdy pójść, żeby pokazać, że nie jest niezniszczalne. Ale no już myślę, że nie uda mi się do tej walki dojść, ze względu na to, że on chyba jeszcze dwie walki kończy.